Styl Małgorzaty Rozenek-Majdan to od paru lat przedmiot ożywionej dyskusji w mediach. Dziennikarze i internauci podzieleni są na tych, którzy podziwiają ją za odwagę w prezentowaniu zadbanego ciała oraz tych, którzy uważają, że jej seksowne kreacje nie pasują do wizerunku prowadzącej program Projekt Lady. Gwiazda T V N nie przejmuje się jednak komentarzami na temat swojego wyglądu i regularnie pokazuje się publicznie w kreacjach eksponujących jej zgrabne nogi i obfity biust. Pośladki. Fani od razu zwrócili na to uwagę, Boże! Jakie nogi, no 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 tyłeczek pierwsza klasa, ju widzę pośladek emotikon uśmiech śliczna, takiego dystansu życzę każdemu. Cudownego dnia. Małgorzata Rozenek pokazała pupę. Zobacz zdjęcia Małgorzaty Rozenek-Majdan w seksownej kreacji Hector Harger już teraz w naszej galerii. Sprawdź też, Małgorzata Rozenek napisała książkę o in vitro, znam radość sukcesu i smutek porażki.